Zaczęliśmy wykładem Ani Grzechowiak na temat zdrowego odżywiania. Potem prezentowaliśmy tak wspólnie z naszymi nauczycielami jogę, tak praktyka jogi, jak wygląda w formie takiej, można powiedzieć, zabawowej. Tango w wykonaniu Patrycji, joga kundalini z Wandą, masaż głowy, abhyangę, taniec hula, joga relaksacyjna i na koniec Ania z koncertem Misy Kryształowej.
To jest chyba dla mnie największy relaks po stresującej pracy. Ja po jodze czuję się taka pełna energii, pełna życia i radosna i, i to jest dla mnie taki relaks, duży relaks. A zwłaszcza tutaj w szkole jest, no, jest, jest bardzo fajnie, atmosfera jest miła. No naprawdę jest, jest super. Tango jestem pod wrażeniem, bo w ogóle pierwszy raz uczestniczę w takich zajęciach. Nigdy nie miałam do czynienia z tańcem gdziekolwiek, w żadnej szkole, ale no jestem pod wrażeniem pani prowadzącej.
Tango jest tańcem dla zwykłych ludzi, zupełnie przeciętnych, nie po balecie, nie po latach nauki, tylko dla zwykłego, przeciętnego człowieka. Jest to świetna odskocznia od normalnego, pracowitego dnia, kiedy możemy wstać z krzesła, kiedy możemy dać naszemu ciału upust.
To jest joga kundalini nauczana według tego, jak jej nauczał Yogi Bhajan. A dla mnie joga kundalini jest oddechem przede wszystkim. Ale e, e, oprócz oddechu oczywiście ćwiczymy tutaj asany. Jest to połączenie e, oddechu, asan, e, mantry, relaksu.